Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na grudzień 2025 i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Panny. Moi kochani, cieszę się, że możemy tutaj się spotkać. Mam nadzieję, że w tym miesiącu bez żadnych technicznych problemów. W tamtym miesiącu trochę miałam problemy z mikrofonem, w tym miesiącu też mam, <laughs> można tak powiedzieć. No z tą techniką tutaj akurat mi nie wychodzi ostatnio. Telefon popsuł się, nowy telefon, oczywiście nowe wyzwanie, nowe ustawienia, no a ja już takim asem nie jestem, jeżeli chodzi o technikę. Ale kochani, ostatnie czytanie w tym miesiącu, w tym roku, przepraszam, <laughs> na ten ostatni miesiąc i no oczywiście mam nadzieję, że to będzie dla Was dobre czytanie. Także kochani, startujemy i pierwsza karta to jest Wasz temat w grudniu. Trójka monet, to co będzie pomagało lub przeszkadzało, królowa monet, Wasza świadomość, szóstka kielichów, Wasza podświadomość, czwórka buław. To co było, paź kielichów, to co będzie, paź buław, Wasza energia, dwójka monet, energia zewnętrzna, siódemka monet, as monet, to są wasze obawy lub nadzieje i król kielichów, karta na przyszłość. No i jak karty leżą? Monety, monety, kochani. No tak sobie, nie widać tego króla, tą dałam trochę za wysoko. No nic, zostawimy, nie widać tego króla, ale może zrobimy tak, będzie lepiej widać. O, teraz króla widać. Ok, zostawimy. Kochani, waszym tematem jest trójka monet, a trójka monet jest kartą pracy. I spójrzcie, ile tutaj tych pentakli, czyli tych monet się pojawiło, bardzo dużo. Panna, to już pasuje do Was, to również jest wasz odpowiednik waszego znaku, monety, dinary, tak, inaczej można powiedzieć, inni tarociści inaczej nazywają te monety. W każdym razie to nie jest ważne, jak nazywamy, te monety widać. <laughs> Także te monety chyba tutaj będą bardzo, bardzo ważne dla niektórych Was w tym miesiącu, ale również jest taki podmuch romantyzmu, tak? Tutaj ten paź kielichów się pokazał w przeszłości, czyli gdzieś tam w przeszłości, może w niedalekiej przyszłości, jednak był jakiś podmuch takiego miłości, romantyzmu, może jakiejś relacji, może właśnie jakiegoś spotkania z kimś, bo ktoś był, ktoś się pojawił i to było takie, no takie jeszcze bardzo niedojrzałe, taki podmuch, można powiedzieć. Podmuch uczuć, powiem tak, uczuć takich pozytywnych. Być może ktoś nie miał również śmiałości, patrząc na tego pazia, na tego króla tutaj kielichów, być może właśnie ta osoba nie miała śmiałości, żeby do was wyciągnąć tą rękę, żeby być może tą relację popchnąć do przodu, może wejść w taki większy kontakt. Ale zostawimy to na razie z tymi emocjami tutaj, te sprawy takie romantyczne, zostawimy na razie na boku i skupmy się na tych monetach, bo tutaj te monety jednak są bardzo, bardzo prezentujące się i widać, że ja podejrzewam, niektórzy z Was będą w tym miesiącu widzieli plony swojej pracy, swojego zaangażowania, ale nie sami, z kimś, tak? Tutaj ta trójka monet się pokazała, czyli wspólna praca przyniesie zysk i przyniesie oczywiście fundament na to, żeby dalej budować, żeby wyżej budować. Królowa monet tutaj się pokazuje, czyli widać tą obfitość życiową, też taki spokój życiowy, może niektórzy właśnie poczują, że są w odpowiednim miejscu w swoim życiu, że to, co do tej pory robili, przyniosło satysfakcję. Być może jakieś podsumowania będą właśnie pod koniec tego roku, jakby nie było, często robimy takie podsumowania, a tutaj akurat ta okazja będzie do tego. Także widać, że jesteście, no, można tak powiedzieć, na dobrej drodze, a nawet w odpowiednim momencie w swoim życiu, gdzie poczujecie taką satysfakcję. No tutaj te karty nadal to podkreślają, ten cesarz, szóstka buław, to też z karty oczywiście mówiące o zwycięstwie, o tym, że coś się udało, że teraz można po prostu usiąść, troszeczkę odpocząć na laurach, że tak powiem. Ale również karta tego cesarza pokazuje, że osiągnęliście jakiś status, który nie tak łatwo będzie do zburzenia. I tak jak powiedziałam, będziecie mogli na tym nadal budować coś takiego solidnego, coś mocnego. I Widzę również tutaj, patrząc na Waszą świadomość i na Waszą energię, że będziecie chcieli podjąć jakąś decyzję, decyzję, która da Wam oczywiście jakieś korzyści, być może właśnie korzyści związane z korzyści, które będą wpłynęły z tej sytuacji, ale które będą również to wszystko, co w tym czasie u Was się dzieje, to wszystko będą tak pozytywnie nakręcać, można powiedzieć. Ale to wszystko też jest związane z kimś. Ja tutaj mam takie uczucie, że jakieś sprawy z przeszłości, ktoś z przeszłości jest tutaj dla Was bardzo ważny, bo jakby nie było, tutaj ta karta tej szóstki kielichów się pokazała, no i tutaj jeszcze ten rycerz kielichów się pokazał, a mamy już tych amantów tutaj wszystkich, tak? Mamy i pazia, i króla. Także, kochani, tutaj widać, że jest jakaś bardzo znacząca dla Was osoba, z którą być może będziecie budować Waszą przyszłość. Być może ktoś również Wam zaoferuje się, a może jakieś będą oświadczyny nawet, też mogę sobie coś takiego wyobrazić, aby budować Wasz związek dalej. A niektórzy z Was właśnie będą mieli tą satysfakcję, że to, co zbudowaliście ze swoim partnerem czy partnerką, to jest takim, można powiedzieć, dla Was schronieniem, bezpieczeństwem życiowym i tutaj tak jakby było ukoronowanie tego, mogę tutaj to widać, tego waszego związku. A dla tych, którzy są sami, to tutaj mogę widzieć po prostu świetne możliwości na to, żeby się rozwijać, być może przez pracę kogoś również poznacie, być może z kim właśnie jesteście w jakimś biznesie, współpracujecie i tak dalej. I tutaj jednak pojawi się też uczucie. Uczucie, pojawi się taka chęć, żeby z tą osobą wejść właśnie w związek. Być może zauważycie, że no, jest coś więcej, coś w was więcej łączy, jak tylko praca. Kochani, wasza podświadomość, czwórka buław też pokazuje oczywiście świętowanie, podsumowanie jakiegoś etapu. Tutaj macie jeszcze świetne karty, siła, dziewiątka kielichów i dwójka mieczy. Karty właśnie też pokazujące, że jest ta Ten moment, tak? Ten moment na to, żeby świętować, żeby się cieszyć, żeby jeżeli są jakieś problemy, żeby te problemy rozwiązywać, bo jest ta siła na to, jest to odpowiedni moment na to, żeby po prostu życie wziąć w swoje ręce i podejmować ważne decyzje, mądre decyzje, które będą dla Was procentowały korzystnie w przyszłości. Także tutaj w tym miesiącu będą podsumowania, będzie również możliwość poświętowania. No oczywiście mamy święta, święta Bożego Narodzenia, Sylwestra się też zbliżają, można powiedzieć, dużymi krokami, także tutaj ta chęć i ta możliwość będzie, żeby zabalować, żeby zaświętować, ale ja tutaj zostawiam właśnie ten czas świąteczny na boku. Tutaj wy prywatnie będziecie mieli właśnie powód do tego, żeby się cieszyć. W waszej energii zewnętrznej macie siódemkę monet i tutaj również widać inwestycję życiową. Ktoś będzie chciał w was zainwestować, być może ktoś już zainwestował właśnie w was. Macie słońce, macie królową kielichów i dwójkę buław. I tutaj widać, że jest osoba, z którą być może, tak jak mówiłam wcześniej już, być może współpracujecie dłużej, jest inwestycja, tutaj ta siódemka monet właśnie to bardzo dokładnie pokazuje, jest inwestycja, była inwestycja, może będzie inwestycja taka właśnie na przyszłość. Ktoś właśnie, tak jak powiedziałam przedtem, będzie chciał z wami, przed wami się otworzyć, z wami może wejść w jakiś nowy etap życiowy, bo widzi potencjał w waszym związku. I tutaj widać, że ten ktoś naprawdę bardzo, bardzo dużo pozytywnej energii ze sobą przyniesie. Nie tylko właśnie przyniesie takiego słońca, tak jak tutaj to słońce pokazuje, ale również przyniesie takie nowe możliwości, które będziecie mogli wykorzystywać z tą osobą. Królowa kielichów, tutaj widać, że ten ktoś jest bardzo pozytywnie nastawiony do Was, do świata, bardzo taka, można powiedzieć, osoba zrelaksowana, ktoś, kto jest taki empatyczny, ktoś, kto chce po prostu żyć w zgodzie z całym światem, a przede wszystkim chce tą pozytywną energię włożyć w wasz związek, w waszą relację.
Dwójka buław tutaj również się pokazuje. Ja muszę powiedzieć, dla tego człowieka to jeszcze jest takie, można powiedzieć, marzenie. Tutaj coś się dzieje, ale to jeszcze nie jest w trakcie. Ten człowiek chce, ten człowiek ma bardzo dużo takiej pozytywnej energii w sobie i ja podejrzewam, że ktoś po prostu chce przed wami się otworzyć w tym miesiącu. Być może ktoś właśnie pojawi się nowy dla niektórych z was lub, tak jak powiedziałam przedtem, będziecie podsumowywać swoją dotychczasową relację i wyciągać te pozytywne wnioski z tej relacji i dojdziecie do takiego punktu ostatecznego, <laughs> można powiedzieć, gdzie powiecie sobie, ok, ja dziękuję światu za to, że tego człowieka spotkałam czy spotkałem, bo naprawdę tutaj możemy oboje osiągnąć bardzo dużo. Ale dla niektórych z Was, tak jak powiedziałam, będzie to również miesiąc nowych znajomości, właśnie tego poznania kogoś, kto będzie bardzo optymistycznie patrzył na wasz związek, na to, żeby właśnie z wami coś zbudować. I ktoś, kto, ja tutaj widzę te monety są, być może ktoś, kto właśnie pomoże wam się również dobrze finansowo ustawić. Być może z tym człowiekiem już jesteście w kontakcie, może coś tworzycie właśnie, bo tutaj ta karta tej pracy jest. Ale na końcu tutaj widać, że was tutaj więcej będzie łączyło, nie tylko praca, nie tylko właśnie jakieś zaangażowanie, jakieś układy finansowe, ale więcej, co będzie oczywiście miało pozytywny wpływ na was dwoje, na wasz związek, na waszą przyszłość. A z monet oczywiście wasze nadzieje na to, że to, co tutaj zasadzicie w tym miesiącu, to być może również co zasadziliście już w przeszłości, to będzie kwitło, to będzie procentowało i wyzwolicie się od czegoś, co było w przeszłości. Tutaj ta przeszłość jest, tutaj widać, że jednak jakieś wspomnienia macie z kimś. Uwolnicie się od tego, uwolnicie się od tej przeszłości, będziecie patrzeć pozytywnie w przyszłość. Macie tego króla kielichów, tego uzdrowiciela, można powiedzieć, tego takiego uzdrowiciela, który właśnie piątka kielichów i tutaj mamy piątka kielichów, siódemka kielichów, który pomoże wam zapomnieć to, co było złego, i as kielichów. No kochani, i te karty świetnie tutaj właśnie podkreślają to, co powiedziałam, że właśnie ten ktoś pomoże wam zapomnieć coś z przeszłości. Piątka kielichów, siódemka kielichów, oczywiście karty pokazujące takie negatywne uczucia, które się pojawiły przy okazji jakiejś relacji być może z jakimś człowiekiem, tak, kto dla Was był bardzo ważny. Tutaj nawet nie muszę się trzymać tylko takich relacji romantycznych, tutaj można też mówić o takich normalnych, zwykłych relacjach rodzinnych na przykład, czy koleżeńskich, przyjacielskich, tak, ale zostańmy tutaj przy tej relacji takiej romantycznej, bo bardzo dużo wiem, że Was czeka właśnie na to, żeby usłyszeć, że coś zacznie się dziać, że coś pozytywnego mnie oczekuje i tak dalej. Dlatego zostańmy przy tej relacji romantycznej, ale tak jak powiedziałam, dla innych, którzy nie są tym zainteresowani, może chodzić tutaj o jakąś inną relację międzyludzką. W każdym razie to, co było negatywne, przejdzie. Ten ktoś, ten król kielichów, czy on będzie w postaci żeńskiej czy męskiej, tak? Ten król kielichów jest tutaj tylko symbolicznie pokazany. On będzie miał, czy ona będzie miał duży wpływ właśnie na to, że te uczucia miną, że te negatywne minie, że poczujecie, że coś nowego dla Was się rodzi. Ten as kielichów to jest karta szczęścia, karta nowych znajomości, początku miłości, początku relacji, początku przyjaźni z kimś, kto może naprawdę Wasze życie wzbogacić pod każdym względem. Także powiem Wam, że świetny układ kart na koniec roku, na ten ostatni miesiąc w tym roku, to dla Was będzie takim prezentem pod choinkę. Mam nadzieję oczywiście, bo nie dla wszystkich może to tutaj się sprawdzić, ale patrzcie dookoła, bo tutaj ci amanci, którzy się pokazali, na pewno to będzie jedna osoba, ale te karty tutaj wskazują właśnie na to, że ktoś jest z Wami zainteresowany. Także patrzcie, kto to jest. Nie przekreślcie sobie tej szansy, bo tutaj naprawdę macie szansę w tym miesiącu na to, żeby zbudować nową relację z nowym człowiekiem. Także wykorzystujcie tę szansę, cieszcie się sobą i oczywiście te monety tutaj są. Są związane z tą osobą, ja tutaj widzę te monety są związane z tą osobą i ja podejrzewam, dla niektórych z Was to może naprawdę być relacja, która zapoczątkowana została w pracy, czy gdzieś właśnie w jakimś biznesie, przy okazji jakiejś współpracy i tak dalej, bo tutaj te monety są. I to będzie dalej rosło i to będzie dalej funkcjonowało przy waszej, oczywiście przy waszym zaangażowaniu, przy zaangażowaniu Was obojga, tak, ta druga osoba tutaj tego też sobie życzy, ale ja podejrzewam, że ten ktoś jest bardzo nieśmiały. Także tutaj zwracajcie uwagę na tych ludzi, którzy w waszym życiu się pojawiają, być może już są, także trzeba mieć oczy otwarte, bo niekiedy po prostu nie możemy wiedzieć, co ta druga osoba myśli, a ten ktoś może tutaj nie będzie miał odwagi się otworzyć. Także zachęcajcie do rozmowy, do kontaktu, aby na końcu tego roku, aby przy waszym stole świątecznym pojawił się ten ktoś, tak, ona czy on. I życzę Wam tego wszystkiego z całego serca. Życzę Wam udanych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwych, przede wszystkim zdrowych, no i życzę Wam oczywiście tych kochanych, dobrych ludzi, którzy powinni w Waszym życiu gościć. Kochani, trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zrobić czytania całoroczne, także możecie tutaj do mnie też zajrzeć i zobaczyć, co się dzieje. <laughs> Mam nadzieję, że nie zachoruję, tak jak to u mnie bywa, tak? O, coś ostatnio z tym zdrowiem, tak niezbyt, niezbyt. Kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.